Cześć, witajcie, mamy czwartek. No i tak sobie przeglądam, słuchajcie, te codzienne refleksje i znowu fajnie piszą. No to z tego odcinka też pojedziemy, zapraszam. A więc tak, moi drodzy. W ogóle tak, jeszcze na początku, jeżeli wam się podoba, że na przykład opieram się w klinach więcej na aoskiej literaturze i jeżeli chcecie, żeby kanał bardziej się opierał na uzależnieniu niż na szeroko rozumianym rozwoju osobistym, duchowym, co i tak się gdzieś tam zawsze będzie przewijać, ale jeżeli chcecie tego mięcha, takiego alkoholika, to dajcie znać w komentarzach. Generalnie statystyki na kanale są takie, że wolicie to mięcho alkoholika niż takie, wiesz, słodko pierdzące gadki jakieś, chociaż staram się, żeby one takie nie były, ale wiem, o co chodzi. To dajcie mi znać w komentarzach. Ja przede wszystkim nagrywam dla was, nie dla siebie, więc wasza rzecz. Oczywiście zachęcam do łapkowania, komentowania, udostępniania tych materiałów. I moi drodzy, zachęcam również do wspierania, no bo dzięki waszemu wsparciu, a jak można mnie wesprzeć, w opisie filmu jest info, jak można to zrobić, to dzięki waszemu wsparciu te filmy po prostu powstają, no nie inaczej. A na dzisiejszy dzień, to jest 16 stycznia, mamy taki tekst. O, tak ustawię, będzie dokładnie widać, z czego ja czytam. O. Dosięgnąć dna. Dlaczego obstajemy przy tym, że każdy AA musi wpierw dosięgnąć swojego dna? Po prostu dlatego, że mało kto zechce szczerze realizować program AA, dopóki nie stoczy się na dno. Stosowanie pozostałych 11 kroków AA oznacza przyjęcie takich postaw i zachowań, których prawie żaden nadal pijący alkoholik nie dopuści nawet do swoich myśli. 12 kroków i 12 tradycji AA. No moi drodzy, nie ma zmiłuj. Samo picie, kiedy zwłaszcza na początku jeszcze nie jest tak destrukcyjne, daje nam pewne przyjemności, tak? I schematy i wszystkie inne rzeczy, które gdzieś wokół tego są, powodują, że no generalnie gdyby nie było bardzo źle, to byśmy chlać nie przestali. No tak to wygląda. A kiedy szorujemy dupą po swoim dnie, to widzimy, że na tej wadze strat powodowanych z piciem jest znacznie więcej niż tych plusów, gdzieś, które ten alkohol nam dawał. I dlatego jesteś w stanie wtedy przestać pić I jesteś w stanie pewne rzeczy przyjmować. Zobacz, jak chlałeś, to byłeś taki, że we wszystkim najczęściej byłeś <clears throat> najmądrzejszy, nie? Na każdy temat umiałeś się wypowiedzieć. Lepiej byś dobrał reprezentację na Mistrzostwa Świata piłki nożnej. Znaczy nie mówię, że nie, bo ja się w ogóle na tym nie znam, ale to jest taki jeden z przykładów. Byłbyś lepszym inżynierem Mercedesa i na pewno lepszym strategiem wojska polskiego, tak? Więc tu my jesteśmy wszędzie wszyscy fachowcy. Jak przestajesz pić z powodu, że wiesz, przeszorowałeś dupą pod nie, to masz na tyle w sobie pokory, że hej, bywa, że mam rację i w pewnych rzeczach będę stanowczy, ale bardzo często się myliłem. A kiedy ty jesteś, wiesz, największy motherfucker w ogóle pod słońcem, a cała reszta to jest plebs, który powinien ci służyć, no to nie ma opcji na to, żebyś ty w ogóle cokolwiek wdrożył, zmienił i wiesz, pokornie, czyli w prawdzie spojrzał na siebie, że hej, w czymś się mylę. No nie dopuścisz takiej rzeczy, że w czymś się możesz mylić, bo wszystko wiesz najlepiej, nie? Więc hello, <laughs> może warto tak na to spojrzeć po prostu, nie? No zupełnie szczerze i poważnie ci mówię. I to, <clears throat> zobacz, nie tyczy się tylko osób uzależnionych, ale w ogóle. Ja zawsze mówię, że ściany szpitali usłyszały więcej prawdziwych i szczerych modlitw, rozmów z siłą wyższą, niż ściany różnych świątyni religijnych. Ja ich nie neguję. Sam czasami chodzę. Natomiast no po prostu miej na to poprawkę, że no tak już w życiu działamy. Że trzeba dupą pod nie przeszorować. I to jest też o tyle pokrzepiająca myśl, że masz może 60 lat teraz, albo 70, albo 50 i sobie myślisz, kurde, gdybym ja trafił na ten kanał 10 lat wcześniej, jeszcze 10 lat temu tego kanału nie było, ale już był blog. Gdybym ja na to trafił 10 lat temu, nie? To by było inaczej. <clears throat> Nie byłoby. Ja jestem przekonany, że gdzieś tam były ci jakieś takie pomysły podsuwane, albo myśli się pojawiały, ale wtedy byłeś na etapie ja wiem wszystko najlepiej. I wtedy mówią tak w AA. Wyciągasz watę z uszu i wkładasz do mordy, żebyś przestał gadać, a zaczął słuchać. Jakby ci takie coś ktoś powiedział, kiedy byłeś czynnym alkoholikiem, to w najlepszym wypadku byś się odwrócił, a całkiem możliwe, żebyś w mordę przyrąbał, nie? No, po prostu, bo co ty mi będziesz gnoju, gówniarzu, gadał jeden, ty chamie, co ty możesz wiedzieć? Znamy to. Bez dwóch zdań. Tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej materiałów poświęconych tematyce właśnie AOskiej i stricte uzależnień, czy jak to ma być po prostu. Według statystyk to wolicie tematy absolutnie mięso alkoholika, takie wiesz, nie? No, ale wasza decyzja. Jeszcze raz dziękuję za wszystko. Pogody w serduchu. Cześć.